Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Ciecik, a to kolejny odcinek z gry Dusk. Dobra, jesteśmy gdzieś w kanionie, gdzieś przy bramie, bo tak się level nazywa. I już na dzień dobry mamy przeciwników. Ała. Dobra, super strzelba. Pięknie. Czy ja mogę... Oho, czyli do strzelby mogę mieć tylko 50. No dobra. Hu, hu. No jak z Quake'a, kurde, od dźwięki jak z Quake'a. Dobra. Kurde, żech nie trafił. Jeszcze raz. Dajcie mi jakąś bzukę czy coś. A żech trafił. A. I już po sprawie. Super. Ale mięsiście tu jest. Tu mi się akurat kusza przyda. Hehe. Ale fajnie. Triple chyba. Okej. Do strzelby nie, super karabin szturmowy, daj mi go. Mi się bardziej przyda chyba teraz. O, no proszę bardzo. Jeden nit. A, to jest tylko tak, żeby wejść po ten nit. No nieźle. O! Coś mnie zatkało. Czy ja tędy, tamtędy mogę wejść? Bo to wygląda, jakbym mógł tamtędy wejść. Aha, coś lub ktoś jest za skałą. Trzeba do karabinu. Potrzebuję czerwonego klucza. Dobra. Morale. Dziękuję. Coś jest tu, kurde, za cicho. Wow, wow, wow. No to rzek się wpieprzył prawie. Pięknie. Okej. O. Nie, karabin... Kurde, z karabinu myśliwskiego też nie bardzo. O kurde, poszedł. Serio, poważnie, że... Dobra, zdechło. Fajnie.
Ktoś mi plecy robi? Nie, pleców mi akurat nikt nie robi. Dobrze. Hopla. Niekoniecznie to chcę. Nie akurat to miałem na myśli, ale dobra. Dobra, wchodzimy tam. Ło! Nikt mi pleców nie robi, nikt mi pleców nie robi. A, tu jeszcze. Dobra. Tu i tu. Dziękuję. Bąk. Daj mi super strzelbę. O, przy okazji jeszcze widzę, żeśmy znaleźli diament. Innymi słowy, morale zwiększone. 100%, ładnie. Dobra. Myślałem, że to jest kanister, a to nie jest kanister. To ci się pobagowało coś. Dobra, walnij se piwo. Zjedz se. Czy ja tu mogę jakoś gdzieś przejść, wejść czy coś? Coś to jest. Zdechło. Super. Zdrowie, zdrowie niekoniecznie mi jest potrzebne. Otwierać tego tu może na razie nie chcę. No właśnie, bo trochę was tu widzę. Trochę was tu jest. Nie mamy czasu na zabawę. Co? Nie mam czasu na zabawę z samym sobą. Też rzeczywiście tutaj jest screenshot z tej gry. No nieźle. Nie wiem, jak to zrobił, ale zrobiłem to zajebiście. Dziękuję. Okej. Tu to koniec poziomu. A nie, tu jeszcze nie. Dobre pytanie, gdzie teraz? Przełącz. Brama się otwarła, tak. O, super! Wow, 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 panie!
Czemu wy jakimiś glutami do mnie strzelacie? Dobra. Coś czuję, że te chyba za chwilę... Że te strachy na wróble zaraz się poruszą. Dobra, dziękuję bardzo, żeś umarł. Tutaj. No nie gadajcie, że... A, dobra, walić to. Myślałem, że tam jakoś wejdę, ale chyba mi się nie uda. Nie no, wejść bym wszedł, ale to jest kombinowania w cholerę. Dobra, wali mnie to. No właśnie o tym mówiłem. Ty jeszcze żyjesz? Dziękuję. No, strzelba. Spinga, alej mi stąd. Okej. Czy ja coś tu mam? Ja wejście na tyły. Odkryłem sekret, wow. Wow, co to było? Okej. Uff. Potrzebuję niebieskiego klucza. No i dobra. Lecimy na drugą stronę. Dziękuję bardzo. Niebieski klucz. Fajnie. A się rozbryzgnął fajnie na tą teksturę. Okej, czyli można tak naprawdę już kończyć chyba poziom. Wow. No, żeście mnie tu zaskoczyli. Naciśnij prawy... Aha, by zdetonować granat. O, super, żech się sam nabił. Moździerz. Sterowanie bramą. Ile ja mam zdrowia? Przecież zaraz zdechnę. Super, kaj teraz? A chyba dobra, już wiem, którędy. Tak mi się wydaje. O, pierona, trochę was tu jest. Uwaga, teren objęty zakazem.
No. Super. Super strzelbę potrzebuję. Dusk. Welcome to Dusk. 666, nie wiem. Znaczy, zajebiście kto tak zrobił. No zdychasz. No co? No nie gadaj. Fajnie, gościu mi robi plecy, a ja się bawię tutaj. No kurna, dobra. Nie pistolet, nie strzelba, nie. Super, karabin szturmowy też do dupy, bo nie mam naboi. Czyli amunicji. No chyba się zaszczelili jeszcze nawzajem. To miejsce jest przeklęte, no właśnie widzę. No nie, no nie dostrzelę do niego. Dobra, dawaj te pistolety, bo nich też trzeba skorzystać. Dziękuję. Mhm. Czy ja dojdę? Ja wejdę do niego. Chcielibyście. Co tu się teraz stanęło? Kurde, to jakiś też gościu jakiś monstrualny. Witaj w Dusk, dobra. No i co? A, okej, chyba już wiem, którędy. Oła. Zakończ poziom. Przez bramę. Super, no nic. Ja tutaj wam dziękuję, dzięki bardzo za uwagę, no i do usłyszenia. Hej!